Odmiana Tenebro, czarna odmiana kukurydzy, V O dwieście czterdzieści dwieście pięćdziesiąt. Jesteśmy podczas zbioru na północy Mazowsza. Dzisiaj dwudziesty siódmy wrzesień, więc wcześnie. Unikatowe właściwości żywieniowe. Generalnie chodzi o skład. Są to barwniki, antocyjany, polifenole, które pozytywnie wpływają na wartość paszy, jej zdrowotność. Wykorzystywana jest w przemyśle paszowym dla zwierząt, dla ptaków, dla przeżuwaczy, krów. Pozytywnie wpływa właśnie na zdrowie. Tu widać, jak wspaniale się wybarwiła. Blisko dziesięć razy więcej antocyjanów niż konwencjonalna kukurydza. Dwa razy więcej polifenoli. Wykorzystywana jest również w przemyśle młynarskim, na mąkę, grys. Ten barwnik wpływa również na zdrowie, czyli tak naprawdę pozbywamy się wielu problemów na fermie związanych z infekcjami generalnie wirusowymi czy też bakteryjnymi. Tutaj zbieramy Tenebro, czarną kukurydzę na ziarno. Natomiast wiele gospodarstw wysiewa pięć do dziesięciu procent swojego areału właśnie czarnej kukurydzy, żeby wzbogacić paszę w minerały, witaminy i właśnie te antyoksydanty, o których już wspomniałem, co bardzo korzystnie wpływa na jakość pasz. Wygląda pięknie. Uprawa takiej kukurydzy w zasadzie nie różni się niczym od tej konwencjonalnej. Tutaj tylko uzyskujemy po prostu ziarno o wyższej wartości, zarówno pokarmowej, jak i cenie.